Dzisiejszy dzień przynosi oczyszczenie, delikatne, lecz głębokie. To moment, w którym zrzucasz napięcie, ciężary cudzych emocji, dawne historie, które nie są już twoje. Wracasz do siebie. Aby wykonać w praktyce tą afirmację, oddychaj powoli, wyobrażając sobie światło, które oczyszcza Twoje ciało, umysł i przestrzeń wokół Ciebie. Powtarzaj mantry z intencją uwolnienia. Jak jesteś gotów, zaczynamy. Oczyszczam swoje pole energii. Uwalniam to, co już mi nie służy. Moje ciało napełnia się lekkością. Moje myśli stają się przejrzyste. Moja energia jest czysta i harmonijna. Zostawiam za sobą to, co zbędne. Wdycham spokój. Wydycham napięcie. Jestem wolny od cudzych emocji. Oczyszczenie prowadzi mnie do równowagi. Moje wnętrze jest jasne jak kryształ. Korzyści praktyczne, jakie odniesiesz z powtarzania tych mantr, to zmniejszenie stresu, poprawa snu, lepsze samopoczucie, wzmocnienie odporności psychicznej, większa klarowność umysłu. Dziękuję za tę wspólną podróż uwalniania. Jeśli poczułeś lekkość, podziel się swoim wrażeniem w komentarzu. Twoja aktywność pomaga nam docierać do ludzi, którzy potrzebują uzdrowienia i spokoju. Mówił Marek Zadęcki.